To ja, jestem Cyprys. Szukam domu, bo ten niedobry ziemowit chce się mnie pozbyć. Cyprys, nie gadaj, że jestem niedobry. Jestem twoją rodziną zastępczą. No ale przecież mógłbym tu zostać na zawsze. Nie, nie możesz, ponieważ nie zachowujesz się jak kot. Jesteś normalnie jak pies. Chodzisz na zawołanie, łasisz się ciągle. No taka moja kocia psia natura. No widzisz, Cyprys, a ja wolę, żebyś ty był kotem. No dobra, dobra, ale przecież tak fajnie śpinam się razem, przytulam się. Cyprys, nie denerwuj mnie. Ja nie lubię, jak ktoś dotyka moją twarz, a ty śpisz mi na głowie. No przecież tak jest tak fajnie. No nie, nie dla mnie. Musisz se kogoś znaleźć, kto będzie zadowolony z tobą w mieszkaniu w bloku. I będzie mógł bez żenady trzymać kota o trzech łapach. No dobra, no to znajdź mi jakąś taką fajną dziewczynę, co będzie mnie kochać. I będzie do tego ładna. I do tego jeszcze... Cyprys, przecież ty jesteś wykastrowany, po co ma być ładna? No takie moje względy, wiesz. No, te. Estetyczne. No dobra, Cyprys, to taką ci poszukam, żeby cię przygarnęła kota takiego miłego, że hej.